Przez wszystkich świętych świat odkupić racz.
Szymon z Cyreny, wezwany do dźwigania krzyża, z pewnością nie czynił tego bynajmniej ze swej wolnej, nieprzymuszonej woli. Skoro jednak barki skazańca okazały się za słabe, wsparł je swoimi. W Szymonie z Cyreny dostrzegamy wspólnika naszego odkupienia. On też nam pomógł w naszym odkupieniu. Może warto w nim odnaleźć siebie, by pomóc tym, którzy potrzebują duchowego wsparcia, cichej i pokornej modlitwy prowadzącej ku nawróceniu. A może proste pytanie o życie sakramentalne naszych bliskich pomoże w ich nawróceniu. To jest odpowiedzialność w trosce o zbawienie swoje i innych. Panie, daj nam siłę współodpowiedzialności za innych w drodze do nieba.
Zmiłuj się nad nami, Panie.
Zmiłuj się nad nami.